Dzień dobry, z tej strony Michał Nowicki. Jesteśmy, jak już mówiłem wcześniej, na szorcie, w sercu naszej pasieki. Tutaj swą podróż po naszej pasiece rozpoczyna każdy element drewniany, każdy ul. No a ja dzisiaj podczas pracy tak mnie natchnęło, mówię, a nagram filmik, opowiem wam, na jakich maszynach pracujemy. A mianowicie jest to sprzęt kupiony około dziesięć lat temu, marki Holzmann. Jak szukałem opinii w tamten czas, dużo ludzi mówi, że jest to sprzęt półprofesjonalny, taki bardziej amatorski. Co prawda frezarka dolnowrzecionowa jest to maszyna, o którą, po, o którą i powie za chwilę, jest tam. Lubi czasem stracić kąt albo ta piła, przez to ma już teraz przykładnicę wykonaną przeze mnie z kantówki, dobrze wyheblowaną, równiutką, na dwa ściski. Wymiar trzyma, wszystko gra jak należy. Jest w tolerancji, jaką my potrzebujemy. Jest to piła tutaj Holzmann formatowa, można powiedzieć do cięcia wzdłużnego. Kiedyś również ciąłem na niej poprzecznie, ale przez ilość, jaką kiedyś wykonywaliśmy uli, ten stół się wyrobił. No i po prostu lepiej było kupić i taniej ukośnicę, też szybciej to na tym idzie. I na ukośnicy wykonujemy cięcie poprzeczne, czyli jakby na długość deski. Pokażę Państwu, o co chodzi. Czyli na przykład jak potrzebujemy jakiś korpus czy element, to przykładamy tu i tniemy na zadaną długość. Stół wykonany jest przeze mnie taki amatorski, ale od kątownika. Trzyma kąt. Mm, tutaj sprawdzamy kąt cięcia, po-, ponieważ jest to bardzo ważne potem przy dalszej obróbce, jak frezowaniu, żeby te korpusy za bardzo się nie huśtały. No, także tutaj troszkę sprzętu, za jakieś bardzo dawne notatki, jeszcze jakieś tam projekty, notatki, ile czego trzeba zrobić, ale to już później. Tutaj mamy heblarkę, dokładnie heblarkę grubościówkę, również tej samej marki, stół obróbczy dwadzieścia pięć centymetrów. Nie kupowaliśmy większej z tego względu, że my zamawiamy materiał tak i tak dwustronnie obrobiony, czyli dwustronnie heblowany w tych dwóch płaszczyznach. Jest to materiał po już suszarni, dlatego jest zamawiany heblowany. A jakiego materiału, jaki rodzaj drewna wykorzystujemy, a mianowicie jest to sosna wejmutka. Wszystkie ule, elementy uli oprócz ramek, ponieważ ram-, ramek nie robimy, za dużo czasu by nam to zajęło. Ramki się zawsze zamawią na pasiece, są wykonane, oprócz ramek wszystko jest wykonane ze sosny wejmutki. Tutaj a propos, a akurat przyniosłem sobie też korpus Mini Plusa, żeby go sobie zwymiarować.
No i tutaj zaraz będę dalej kontynuował moją pracę, a z tego powstaną i z tego dennice do uli wielkopolskich. Tutaj mamy nieduży odciąg. On współpracuje z tą oto piłą formatową i z frezarką dolnowrzecionową. Ja przy użyciu frezarki wykonuję na przykład takie frezy, e, wręgi, których akurat ta ścianka nie posiada, a rączki też nie ma, także wam nie pokażę, ale to już na innych filmach. Głównie pracujemy z takimi płytkami, wymienimy na głowicę dwuostrzową. E, ja tutaj nie jestem jakimś specjalistą, chodzi, jeśli chodzi o taki sprzęt, wiem tylko tyle, ile potrzeba. Może ktoś będzie oglądał, także fajnie jakby komentował. Dokładniej jest to głowica marki, tak to się nazywa, chyba głowica marki Globus Wapienice, tak jak wszystkie nasze piły. Dla nas odpowiedni sprzęt, wystarczająca jakość. Tutaj mamy materiał na dennicę do uli czternastoramkowych, też na ramkę wielkopolską, a z tego powstaną korpusy i daszki do mini plusów. Z tego, co tutaj jest, zrobimy dennicę, dokładnie beleczki do dennic na tył. Potem może ktoś jak oglądał wcześniejsze filmy, to widział, jak to wygląda. No, także napiszcie sobie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć, ja, jak, jaki kolejny nagrać dla Was materiał. Zapraszam do subskrypcji i zapraszam ponownie na kanał, a z Wami się będę żegnał. Także dzięki za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia.